Czechy, Dubaj czy może Polska? W którym kraju najlepiej rozliczyć zyski z kryptowalut? Dziś skupimy się na tym, jak legalnie i zgodnie z przepisami ograniczyć obciążenia podatkowe związane z realizacją zysków z kryptowalut. Cześć, ja nazywam się Jakub Boch i jestem prawnikiem w kancelarii Oniszczuk & Associates, gdzie specjalizuję się w prawie nowych technologii, a przede wszystkim w zagadnieniach związanych z blockchainem i szeroko pojętym rynkiem kryptowalut. Na co dzień zajmuję się rejestracją zagranicznych spółek, głównie w jurysdykcjach pod wieloma względami przyjaznych kryptowalutom. Zacznijmy więc od tego, w jaki sposób polskie prawo definiuje kryptowaluty i jakie obowiązki podatkowe ciążą w Polsce na uczestnikach tego rynku. Definicja legalna kryptowalut zawarta jest w ustawie o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy oraz finansowaniu terroryzmu i wynika z niej to, czym kryptowaluty właściwie nie są. Z pomocą przychodzi też strona Narodowego Banku Polskiego, gdzie możemy przeczytać, że kryptowaluty nie są pieniądzem elektronicznym w rozumieniu prawa. Jest to cyfrowa reprezentacja umownej wśród jej użytkowników wartości, która nie jest emitowana i gwarantowana przez żaden bank centralny na świecie. NBP proponuje też szereg synonimów. Poprawnym określeniem będzie zatem waluta wirtualna, pseudowaluta czy niby-waluta. Przejdźmy więc do warunków podatkowych dla realizacji zysków z pseudowalut w Polsce. Reguły te nie są szczególnie skomplikowane. Płacimy stałą stawkę w wysokości 19% od każdego zysku, jaki generujemy w wyniku konwersji kryptowaluty na walutę fiat. Wbrew pozorom nie oznacza to, że zapłacimy podatek tylko wtedy, gdy nastąpi sprzedaż kryptowaluty. Powstaje zatem pytanie, kiedy jeszcze możemy mówić o zysku? Wytyczne Krajowej Administracji Skarbowej w zakresie tego, co stanowi opodatkowane zbycie kryptowalut w Polsce, nie pozostawiają właściwie żadnych wątpliwości. Według nich zysk lub stratę należy obliczyć z następujących transakcji. Po pierwsze, wtedy, kiedy wymieniamy kryptowalutę na prawny środek płatniczy. Po drugie, wtedy, kiedy płacimy kryptowalutami za towary, usługi czy prawa własności. No i po trzecie, w momencie, kiedy za pomocą waluty wirtualnej rozliczamy swoje zobowiązania, takie jak na przykład internet czy opłaty za prąd. Dopiero gdy następuje zamiana kryptowaluty na fiat, zyski podlegają opodatkowaniu. W związku z tym wolny od podatku jest w Polsce handel w relacji krypto-krypto. Mając to na uwadze, przejdźmy więc do meritum tego odcinka, czyli w jaki sposób można ograniczyć obowiązek podatkowy w Polsce. Przede wszystkim, żeby nie podlegać pod polski system podatkowy, nie powinniśmy sprzedawać w Polsce swoich kryptowalut i należy ograniczyć się do wykonywania jedynie transakcji w relacji krypto-krypto.
Aby jednak legalnie rozliczyć zyski z kryptowalut, zgodnie z zagranicznym systemem podatkowym, konieczna jest tutaj zmiana rezydencji podatkowej. Zmiana rezydencji w skrócie polega na przeniesieniu swojego głównego centrum interesów życiowych do innego kraju, a to pozwala na opodatkowanie dochodów według tamtejszych przepisów. Aby dokonać takiej zmiany, należy spełnić kilka warunków. Przede wszystkim musimy przestać spełniać warunki rezydencji w Polsce, czyli nie przebywać tutaj dłużej niż 183 dni w roku i nie posiadać w kraju centrum interesów życiowych. Ponadto w docelowej destynacji należy spędzić ponad pół roku, posiadać stałe miejsce zamieszkania i należy generalnie dobrze udokumentować całą operację. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na temat samej rezydencji podatkowej, odsyłam do filmu na naszym kanale, w którym doradca podatkowy Mateusz Piech razem z Maciejem Oniszczukiem rozkładają kwestię rezydencji podatkowej na czynniki pierwsze. Przejdźmy teraz do omówienia kierunków, które w mojej ocenie warto rozważyć pod kątem zmiany rezydencji podatkowej właśnie w celu wyjścia z krypto do fiat. Co ważne, skupię się tutaj na kilku krajach, o które najczęściej pytają nasi klienci. Pierwszy kraj na mojej liście to Niemcy. Kryptowaluty co do zasady są w Niemczech opodatkowane. Krótkoterminowe zyski kapitałowe z kryptowalut utrzymywanych krócej niż rok i wszelkie dodatkowe dochody z kryptowalut, takie jak na przykład nagrody za wydobycie czy staking, podlegają podatkowi dochodowemu. Jeśli jednak krypto będzie hodlowane przez rok, nie trzeba będzie płacić żadnego podatku od swoich zysków. Co istotne, podatek od zysków kapitałowych wynosi 25%, ale w przeciwieństwie do wielu innych krajów, kryptowaluty w Niemczech postrzegane są jako majątek prywatny, dlatego wysokość tego podatku nie ma generalnie zastosowania. Stawka 25% będzie natomiast miała zastosowanie w przypadku handlu na dźwigni czy kontraktów futures, dlatego że tam nie dostarczamy jako tako swojej kryptowaluty. Drugi kraj to Czechy. Pod koniec ubiegłego roku świat obiegła informacja o tym, że Czechy poszły w ślad za Niemcami, ale z tą różnicą, że trzeba kryptowaluty hodlować przez 3 lata, a nie przez rok. I owszem, jest to prawda. Ustawa wprowadziła tak zwany test czasu wynoszący 3 lata i test wartości, który wynosi 100 tysięcy czeskich koron, czyli jakieś 4000 dolarów. W skrócie, w Czechach nie zapłacisz podatku od zysków z krypto, jeśli sprzedajesz, wymieniasz czy wydajesz swoje kryptowaluty po 3 latach albo dłuższym okresie ich posiadania, a czysty zysk z krótkoterminowych inwestycji wynosi mniej niż 100 tysięcy czeskich koron za jeden rok podatkowy. Następny kraj to Malta. Nie ma tutaj podatku od zysków kapitałowych ze sprzedaży inwestycji w krypto, przy założeniu, że jest to inwestycja długoterminowa.
W przeciwieństwie do Niemiec albo Czech nie jest to jednak z góry określone, po jakim czasie możemy sprzedać kryptowaluty, żeby taka transakcja została uznana za realizację inwestycji długoterminowej. O taką interpretację powinniśmy każdorazowo wystąpić do maltańskich organów podatkowych, ponieważ jeśli aktywnie handlujesz kryptowalutami, to maltańskie organy mają prawo uznać, że jest to działalność zawodowa albo gospodarcza. W takim przypadku dochód z handlu będzie podlegał progresywnym stawkom podatkowym, a one zaczynają się od 15% dla dochodów powyżej 9000 euro i mogą sięgać nawet 35% dla dochodów powyżej 60 tysięcy euro. Ostatni na liście, a zarazem pierwszy spoza Unii Europejskiej kraj, to Zjednoczone Emiraty Arabskie. Tutaj trzeba wziąć pod uwagę położenie geograficzne, bo wyprowadzka poza Unię z oczywistych względów wymaga nieco większego zaangażowania i logistyki. Strefa Schengen daje nam bardzo duże możliwości i swobodę, których brak może być dla niektórych inwestorów nie do przeskoczenia. Kluczowy aspekt w przypadku Zjednoczonych Emiratów Arabskich to fakt, że nie ma tam żadnego podatku od zysków kapitałowych ani podatku dochodowego dla inwestorów indywidualnych. Co istotne, podatków od kryptowalut nie zapłacą osoby fizyczne. Obowiązek podatkowy powstanie jednak, jeżeli prowadzisz działalność związaną z kryptowalutami. Jeśli roczny dochód osiągnięty w ramach tej prowadzonej działalności przekroczy 375 tysięcy dirhamów, czyli jakieś 100 tysięcy dolarów, zapłacisz wtedy 9% podatku. Wciąż zdecydowanie mniej niż w Polsce. W połowie listopada ubiegłego roku rząd Zjednoczonych Emiratów Arabskich podjął bardzo ważną uchwałę, która zwolniła transakcje kryptowalutowe z podatku VAT. Do tej pory obowiązywała tam stawka w wysokości 5%. Zjednoczone Emiraty nie są w Unii, stąd możliwe było odmienne uregulowanie kwestii, które w ramach Unii zostały ujednolicone. W związku z tym, w mojej ocenie Zjednoczone Emiraty Arabskie są jednym z najlepszych kierunków, które należy wziąć pod uwagę pod względem realizacji zysków z kryptowalut. Na zakończenie chciałbym zaznaczyć, że na świecie istnieje oczywiście wiele krajów, w których można zrealizować zyski z kryptowalut przy minimalnym czy nawet zerowym podatku. W dzisiejszym odcinku skupiłem się jednak na tych krajach najczęściej rozważanych pod kątem zmiany rezydencji, takich jak Malta czy Niemcy, ale oczywiście nie omówiłem wszystkich możliwości. Każdy przypadek warto przeanalizować indywidualnie, bo mamy też zdecydowanie mniej oczywiste kierunki, takie jak Singapur albo Salwador. Jednocześnie warto zauważyć wyraźny trend, który obserwujemy w takich krajach jak Niemcy albo Czechy. Tamtejsze organy podatkowe zmierzają w kierunku łagodzenia obciążeń podatkowych wobec uczestników rynku krypto, co też jest sygnałem dla pozostałych krajów. Jeśli masz dodatkowe pytania dotyczące zmiany rezydencji podatkowej czy wyjścia z krypto do fiatów, zapraszam do kontaktu z naszą kancelarią. Jako specjaliści z wieloletnim doświadczeniem w tym zakresie chętnie pomożemy Ci w zbudowaniu najbardziej optymalnej strategii. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!